Siemanko wszystkim na naszym kanale. Z okazji zbliżających się świąt wielkanocnych mamy dla Was taki projekcik, mianowicie mamy tutaj sześć różnokolorowych dymów. To jest Gigant Smoke od e, gaoo. Jeden taki dym posiada tylko sto gramów mieszaniny, ale dym pali się około siedmiu minut, więc pewnie gdzieś Wam udało jakiś stoperek dam, który dym ile czasu się pali. Cena za jeden taki dym to jest około czternaście złotych, więc cena jest też dobra. Dymy są po prostu niedoceniane, więc w dzisiejszym odcinku sprawdzimy sobie, jak one się kopcą. Przy okazji taki właśnie oto projekt. Gdybyśmy mieli odpalać każdego dyma po kolei, to ten odcinek trwałby bardzo, bardzo długo, a ja bym mógł dowalić reklam. Tak oto się sprzęcie prezentuje. Mamy tutaj akustykę, jaką mamy. Odpalamy. Bez zbędnych pytań. Ty, fajnie to wygląda. Patrz teraz, patrz. Jak airshowy. Powiem Ci, wygląda to fajnie. Jak w airshowach. Chodź tutaj, bo zaśmierdzisz. O, niebieski kurczy. Niebieski się wygłupia. I zobacz teraz, jak żniwiarz. Olej, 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 olej. Nie damy się, nie damy się. Olej, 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 olej. Jak zadymić cały magazyn w parę minut. Ty, jeszcze wszystkie się palą.
No.
Niebieski O kurwa!
O, rozpędził się.
Widziałeś to? Jak on strzelił?
No.
To dobrze, że w ciebie nie wycelowałem. Idziemy stąd, bo tu zobacz, jaka się mucha przed nami. Idziemy na świeże powietrze. Kurde. Koło się zrobi. O, gazetka o kleszczach.
Uff, ale to śmierdzi.
O.
Ale zasysa.
Zobacz. Uff. Co mogę powiedzieć na ten temat dymów? Niebieski się skończył, bo zaczął strzelać. Same dymy w sobie, jak możecie zauważyć, palą się bardzo, bardzo długo. Zobaczcie, jak z niebieskiego coś z fioletowego pluje. Ja pierdzielę.
Ta, jest taki paprocie jakieś.
Tak, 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 pluje. Tak to można byłoby, patrzcie, malować pisaneczki w taki oto sposób. O, malujesz sobie pisanki. No białego tu nie będzie widać, to głupota jest. Ale czas palenia, jak za czternaście złotych za sztukę, to jest naprawdę mega, mega długo. I to się jara, i jara, i jara. Już nie, już zmęczyłem się lataniem. A tutaj jak wygląda sytuacja?
Jak na razie pięć minut.
Powiem ci, Kazik,
U.
ale ty, zobacz, jak tu ładnie żeśmy zadymili. Już nie wiem, co z nimi robić, naprawdę. Polatałem, pogubiałem się. Zielony się skończył. Zielony się skończył. Wejdziemy później do maka, to będziemy śmierdzieć jak...
<laughs> Ty, ale ty, za czternaście złotych?
No. No.
O kurde, a to straszne. Fu.
Dobra, niech się wypalają i to posprzątamy. Powiem wam tak, jak za czternaście złotych ode mnie dymy dostaję ocenę dziesięć na dziesięć, tylko trzeba uważać, widzieliście, co się z niebieskim działo, ale niebieski od samego początku e, tak dość mocno buzował i pluł. Ale jak miałbym oceniać te dymy, ocena jest ogólnie dla wszystkich dziesięć na dziesięć. Kolory są dość fajne, intensywność, no wiadomo, to ma się długo palić. Do czego taki dym się może przydać? Przede wszystkim do różnych gier. A S G na przykład, do zaznaczania terenu, gdzie ktoś ma się udać. O, żółty właśnie się skończył. Eee, No co ja mam powiedzieć, no. Dymy są naprawdę fajne i dość, jak to się mówi, mało i rzadko spotykane i mało doceniane. I tyle. Życzę wam wszystkim zdrowych, wesołych, smacznego jajeczka, mokrego dyngusa od całej elity, od ekipy Machonego. Życzymy wam to wszystko, nie Kaziu?
A jak?
Najlepszego, mordeczki. Mam nadzieję, że dymki wam się spodobał. Zapraszam was do sklepu pirohit kropka p l. Może jakaś promocja będzie świąteczna. Zapraszam was także na kanał Machony Bez Spiny. Zapraszam was również na Instagrama Machony sześćdziesiąt dziewięć. A to się kopci, kopci i kopci. I końca nie widać, człowieku, no. Fioletowy jeden z pierwszych jest zapalony.
Mhm.
Fioletowy jeden z pierwszych się zapalił. Czerwony się skończył, biały się skończył, fioletowy dalej dymi.
No ale już.
Więc napiszcie, jak wy oceniacie te dymy w skali od jednego do dziesięciu. Możecie zostawić łapę w górę, subik mile widziany, możecie udostępnić. I my się z wami żegnamy, jeszcze za chwilę wejdziemy do... Zobacz w ogóle, jak z tego bunkra wylatuje różnokolorowy dym.
Mhm.
Widzisz? <laughs> Człowieku, ja idę, on się pali, pali. Wiecie co? Do czego jeszcze można użyć takich dymów? Fioletowy się kończy. Dobrą alternatywą dla takiego dymu, do czego można je użyć, już wam mówię. Nie licząc, że chcecie zadymić różne pomieszczenie, możecie sobie po ziemi jako spray mazać, to w pewnym czasie zejdzie albo wystarczy o. Też fajną alternatywą jest przyczepiacie sobie do roweru, przyczepiacie sobie do hulajnogi elektrycznej, do skuterka, do samochodu. Możecie do różnych rzeczy to poprzyczepiać. Przez to, że się długo pali, tylko pamiętajcie, nie za szybko prędkość, bo jak będziecie gnać dwadzieścia trzydzieści już na godzinę, no to ten dym się całkowicie rozleci. Ewentualnie można też delikatnie do drona przyczepić też. Jak to się mówi, jedyne co was ogranicza to wasza... E, kurde, wyobraźnia.
Wyobraźnia.
Jedyne co was ogranicza to wasza wyłącznie wyobraźnia.
No.
Dymy są naprawdę bardzo uniwersalne. Fajne były też kiedyś te od Dextrema, ale te mają bardzo długi czas palenia. Więc my się z wami żegnamy. Trzymajcie się ciepło i na razie.